Cześć, zapraszam serdecznie na wirtualne Dni Otwarte Uniwersytetu Zielonogórskiego. Przed momentem mieliście możliwość posłuchania pani prorektor do spraw studenckich profesor Barbary Literskiej, która zapraszała do studiowania na Uniwersytecie Zielonogórskim i powiedziała kilka słów właśnie o nim. Ja chciałabym tylko dodać, że na naszym uniwersytecie mamy dwanaście wydziałów i oferujemy ponad sześćdziesiąt kierunków studiów. Jest w czym wybierać, mamy dziedziny artystyczne, dziedziny ścisłe, dziedziny humanistyczne, mamy kierunki lekarskie, kierunki medyczne, psychologię, prawo, więc naprawdę wachlarz propozycji jest ogromny. Ale teraz może pokrótce o tym, co czeka Was w nadchodzącym tygodniu. Codziennie prezentować będziemy dwa wydziały uniwersytetu w kolejności alfabetycznej. Do południa pojawią się na antenie Akademickiego Radia Indeks rozmowy z wykładowcami, rozmowy z władzami wydziałów i wtedy będzie można poznać to, co dzieje się tak naprawdę na poszczególnych wydziałach, naszą całą ofertę edukacyjną. To o godzinie dziesiątej i szesnastej, natomiast po południu zapraszamy na wydarzenie Wirtualne Dni Otwarte U Z na Facebooku od godziny osiemnastej. I tam również będziemy prezentować po dwa wydziały dziennie. Będzie można usłyszeć to, co ma do powiedzenia dziekan wydziału zapraszający Was właśnie do studiowania na naszą uczelnię, a także porozmawiamy o tym, jakie koła naukowe działają na Uniwersytecie Zielonogórskim i o tym będą opowiadać już sami studenci, którzy działają właśnie w tych kołach, którzy osiągają sukcesy na niwie kół naukowych ogólnopolskich. Dodatkowo poznacie też absolwentów, którzy skończyli naszą uczelnię i to są osoby, które utożsamiają się właśnie z Uniwersytetem Zielonogórskim, które uważają, że po skończeniu i dzięki skończeniu studiów na naszej uczelni mają bardzo ciekawą pracę, rozwijają swoje pasje i po prostu ich kariera zawodowa pięknie się rozwija. Na koniec będziemy też mówić in-, informacje dotyczące miasta, bowiem chcemy Was zaprosić do tego, abyście przyjechali do Zielonej Góry, do miasta przyjaznego studentom. Codziennie będzie pojawiła się informacja dotycząca jednej z atrakcji, w jaki sposób można spędzić czy popołudnie, czy weekendy w naszym mieście, a to wszystko będą Wam mówić przedstawiciele informacji turystycznej Visit Zielona Góra, z którymi współpracujemy przy tworzeniu właśnie wirtualnych dni otwartych. W międzyczasie będzie można też poznać jednostki ogólnouczelniane, na pewno zapoznacie się z ofertą Biblioteki Uniwersyteckiej, powiemy też co nieco o biurze karier, o tym, jakie stypendia możecie otrzymać studiując na Uniwersytecie Zielonogórskim. Powiemy też o tym, w jaki sposób można, e, trenować u nas różne sporty. Będzie się mnóstwo rzeczy działo, będziemy mówić o tym, jak założyć własny biznes. Tutaj powiedzą i podpowiedzą, jak to zrobić pracownicy Centrum Przedsiębiorczości, Transferu i Technologii. Myślę, że naprawdę bardzo dużo się będzie działo i warto zajrzeć na wirtualne dni otwarte. Na sam koniec dnia zawsze będzie pojawiało się pytanie konkursowe dotyczące treści, które pojawiły się do, do tego momentu i wtedy właśnie będzie można wygrać nagrody ufundowane przez Uniwersytet Zielonogórski i e, informację turystyczną. Będą to nasze gadżet-, gadżety reklamowe. E, Będzie można zdobyć również t-shirty z nowym hasłem kampanii Uniwersytetu Zielonogórskiego Weź kierunek na U Z.
I ja właśnie zapraszam Was do tego, abyście wzięli kierunek na U Z, zajrzeli na nasze dni otwarte. Przypominam, od dziś dwudziestego marca do dwudziestego szóstego marca do soboty jesteśmy z Wami. Natomiast jeżeli nie będziecie mieli możliwości na żywo zobaczenia tego, co proponujemy, to wszystkie materiały po zakończeniu tego tygodnia będą dostępne na kanale YouTube naszego Uniwersytetu. Serdecznie zapraszam.